Witam, pozdrawiam serdecznie. Siedzimy sobie pod tarpem. Chciałem, jak już wiele razy wcześniej mówiłem, my jesteśmy gośćmi w lesie. To jest dom zwierząt. Powinniśmy to uszanować. My jesteśmy tutaj gośćmi. No pamiętam, jak na mnie wyszły trzy lisy. Bardzo piękne zwierzątka. Takie fajne, rudawe. Oraz dwa borsuki do mnie podbiegły, bardzo śliczne. Nie zapomnę tego, mam to zapisane w telefonie. Podnieca mnie widok saren. W szczególności lisów. Są piękne. Trochę mży, ale to nic. Też mam pod sobą, nad sobą tarpa. Tu się dopala ognisko. Kubek helikon, tak z motywem jelenia i niedźwiedzia. Chciałem pozdrowić wszystkich oglądających i pozdrawiam serdecznie. Filip Piotrowski, hop, siup, osiem stron, dziewięć dziur. Nie mam czasu, jadę do lasu. Dziękuję.